Już po raz 23 w Biskupcu odbył się ogólnopolski turniej brydża sportowego. O puchar burmistrza Biskupca oraz o cenne nagrody w starej kaflarni rywalizowały ze sobą aż 52 pary, wśród których nie brakowało najlepszych zawodników z naszego województwa i arcymistrzów międzynarodowych.
To jest praktycznie nasze województwo całe, no i ościenne ośrodki, które już dowiedziały się, że warto do nas przyjechać. Dlatego, że to jest największy jednodniowy turniej w województwie.
Każdego roku jest to turniej przygotowany perfekcyjnie przez państwa Olczaków i przez środowisko Biskupca, na który chętnie przyjeżdżają nie tylko z naszego województwa, ale też z okolicznych województw i nawet z zagranicy czasami.
Muszę powiedzieć, że poziom to jest taki, jakby były mistrzostwa województwa, ponieważ tu przyjeżdżają najsilniejsze pary z województwa.
Turniej, który od lat tworzą Ewa i Andrzej Olczak oraz Barbara i Jan Dowejno, ma nie tylko długą i bogatą historię, ale też olbrzymie uznanie wśród samych brydżystów, którzy zawsze z wielką przyjemnością przyjeżdżają do Biskupca.
A jestem w ogóle fanem tego turnieju, przyjeżdżam tutaj rokrocznie.
Biskupiec jest w ogóle moim dość ulubionym turniejem, więc chyba nie opuściłem żadnego. Ile lat ten turniej trwa, to tyle razy tu jestem.
Dobrzy organizatorzy są, te turnieje są bardzo ciekawe, bardzo fajne, bardzo fajne zawsze rozpoczęcie jest, jest sporo nagród, także lubimy tu przyjeżdżać.
My wszyscy żeśmy się postarzeli przy tym turnieju.
Muszę powiedzieć, że organizatorzy zawsze spisują się bardzo sympatycznie, fajnie, więc to chyba jest przyczyna, że właśnie tyle par gra.
Tak skromnie mówiąc, to jest 23. turniej, czyli 23 lata razem z żoną i z zaprzyjaźnionymi ludźmi prowadzę to i no jakoś się nie nudzi.
Jak zapewniali uczestnicy turnieju, brydż sportowy jest nie tylko dobrą formą spędzenia wolnego czasu, ale też znakomicie wpływa na pracę mózgu.
Są sporty, które te mięśnie tutaj ładują, a są sporty, które trenują ten mięsień, który tutaj musi wysilać się również, żeby zagrać.
Brydż jest taki ponadwiekowy i to jest jakby ćwiczenie umysłu. I w pewnym wieku jakby ta aktywność nasza fizyczna spada i próbujemy sobie ten umysł ćwiczyć.
To jest taka dziedzina, może nawet nie sportu, ale rozrywki, która zmuszając do myślenia, chroni ludzi przed chorobami starczymi. To jest udowodnione i dlatego zachęcam, żeby młodzi ludzie, starsi ludzie grali w brydża.
Po całodniowych zmaganiach udało się wyłonić najlepsze pary turnieju. Pierwsze miejsce zajął duet z Olsztyna Sławomir Wrzosek i Tomasz Lisica.
Drugie miejsce zajęli Zdzisław Godlewski i Jarosław Łosiek. Zaś na trzecim miejscu uplasowali się Henryk Łakomski i Radosław Kozłowski. Nagrody zwycięzcom i uczestnikom turnieju wręczył burmistrz Biskupca Kamil Kozłowski.